Rondo na skrzyżowaniu ulic Katowickiej i Bytomskiej zostało już otwarte. Przywrócony został również ruch w obu kierunkach oraz pod wiaduktem na ulicy Bytomskiej. W uroczystym otwarciu, któremu towarzyszyła górnicza orkiestra, wzięli udział przedstawiciele władz miasta, holdingu węglowego oraz mysłowickiej kopalni.
W momencie, kiedy dałem pomysł, żeby rondo, które będzie powstawać, które będziemy budować, było rondem kopalni Mysłowice, to przyszedł mi również i pomysł taki, żeby nazwać to rondo Rondo Górników Kopalni Mysłowice. Kopalnia Mysłowice to przecież cała historia nie samej kopalni, a i tego miasta. To przecież matka żywicielka wielu rodzin żyjących, już nie żyjących. Wiele osób przecież pracowało, tysiące ludzi przez tą kopalnię się przewinęło. I po prostu to jest jakby hołd dla tych ludzi, za tą ciężką pracę, za wszystko, co dla Mysłowic i dla miasta zrobili, a przez te pokolenia, przez te lata naprawdę kopalnia Mysłowice dla miasta zrobiła bardzo dużo.
Rondo zdobi wagonik z napisem KWK Mysłowice, wokół którego ułożono kamienie ozdobne sprowadzone przez kopalnię Mysłowice Wesoła z kamieniołomu pod Krzeszowicami. Górnicy nie bez powodu zaangażowali się w otwarcie ronda, które znajduje się obok byłej już kopalni. Jak informuje mysłowicki magistrat, na wrześniowej sesji Rady Miasta przedstawiony zostanie projekt uchwały w sprawie nadania rondu imienia górników kopalni Mysłowice.
Dzisiaj się cieszymy, że wprawdzie nie ma tej kopalni Mysłowice typowej, ale jest kopalnia Mysłowice Wesoła, która kontynuuje, tylko troszeczkę w innych złożach, tą działalność, którą prowadzili pracownicy KWK Mysłowice stricte tutaj w tej dzielnicy. A cieszymy się, że jest właśnie ten symbol, jest to wspaniałe rondo, które będzie ich imienia i każdy, który będzie tutaj przejeżdżał samochodem czy przechodził, to zawsze będzie wiedział, że była tutaj KWK Mysłowice, że jest symbol w postaci tych budynków, a myślę, że w przyszłości uda się wszystkie te tereny tak zagospodarować, żeby w dalszym ciągu, w inny sposób, dostosowany już do dzisiejszych współczesnych czasów, mogły służyć zarówno mieszkańcom, jak i miastu Mysłowice.
Budowa nowego ronda objęła również budowę kanalizacji i przebudowę oświetlenia ulicznego. Koszt inwestycji to blisko 1,5 miliona złotych. Budowa ronda na skrzyżowaniu ulic Katowicka-Bytomska była ostatnim etapem przebudowy ulicy Katowickiej od ulicy Bończyka do ulicy Bytomskiej. Inwestycja rozpoczęła się w 2011 roku, a na jej realizację Mysłowice pozyskały blisko 4 miliony złotych dofinansowania. Całkowita wartość projektu stanowiła natomiast 4 miliony 700 tysięcy złotych.